Dobra, mamy kolejną paczuszkę. Ja ogólnie w poprzedniej zapomniałam pokazać jeszcze to, bo to pamiętam, to mi pokazywała jeszcze na Messengerze. Więc tak. A ja zabieram się za kolejną paczkę. Nie mam szczerze zielonego pojęcia, gdzie tu mogę ciąć, a gdzie nie. Więc zróbmy sobie na krawędzi. Życie na krawędzi. I tutaj też jest Hobby Horse. Czy ja mogę tak to rozerwać tylko? Bo ja się boję, że ja go uszkodzę. O, tutaj mogę ciąć. I hop. O Jezu. O matko boska. Uwielbiam ten materiał do pakowania. Zawsze jest problem. Ech. Ale już widać, już widać, co to jest. Matko boska, ile warstw. A. Hop, jeszcze. Boże, nienawidzę strecza. Jezu, dzień dobry, koniku. O, poszło. Jedna warstwa. Teraz ostatnia warstwa. Y, y, ja cię tak po prostu wyciągnę. <laughs> I tutaj mamy jeszcze... Jezu, jak dużo tego dostałam. W ogóle zanim pójdziemy do konia, to ja wam pokażę, ile rzeczy dostałam i kupiłam tą bazę, uwaga, za dwadzieścia pięć złotych. Szok i niedowierzanie. Więc tak, dostaliśmy kawałek yy, sznurka. I to się wykorzysta. Łomatko boska i córko, szczerze mówiąc. Czekaj, czekaj, czekaj. Dostałam duży kawałek, mam ten sam materiał, więc no. Duży naprawdę kawałek, z którego ja mogę zrobić jeszcze konia A pięć i nie tylko uszy, ale mogę jeszcze zrobić właśnie A pięć Hobby Horse'a za koszt dwudziestu pięciu złotych. What? Więc dostaliśmy to. Dostaliśmy całą włóczkę czarną. <clears throat> Ja mam włóczki jeszcze. Jeszcze mam czarną włóczkę. Wow. Do tego dostaliśmy filc, skórę Sky, duży kawałek skóry Sky i już ucięte, przygotowane do wszywania na konia czarno, brązo, boże, czarną, brązową włóczkę. Szok! I do tego bazę. Do tego bazę pięknego konia.
Trochę wygląda na to, że on coś przeżył, w sensie po drodze. Piękną bazę takiego konia. Czekajcie, ja wam oddalę. Mam nadzieję, że nie będzie widać całego burdelu w chałupie. Nie, chyba nie. Piękną bazę tego konia. Popatrzcie na to! To realistyk! Z taką dużą zawartością rzeczy za dwadzieścia pięć złotych. Ja wygrałam życie w tym momencie. Już jest wycieniowane, już ma w sobie oczka ze szkła. Z plastiku. Oczywiście te szkła, boże szkła, te oczka trzeba wyczyścić, bo że on się w czymś tarzał, w sensie ma jakiś piasek w sobie, w sensie, no widać to. I tutaj jeszcze z tej strony. On się gdzieś tarzał, ja nie wiem gdzie. Coś ma po prostu, e- ewentualnie, że to jest właśnie cienie, które uszkodziły mu oczy. W sensie nie uszkodziły, a po prostu trzeba je e, wyczyścić, tak powiem, wypolerować. O. Ja po prostu chyba w życie w tym wygrałam. Konik już jest zeszyty, poza tym, że jest tutaj niezrobiony, więc tutaj będzie go trzeba dokończyć. Czy otwór na kij jest? Nie ma, więc będę musiała go zrobić. Więc tutaj jest tak jak jest. Jest on z pianki tapicerskiej. No i jest on normalnego wyglądu, że tak to nazwę. Popatrzcie. Normalny koń. Chrapki można sobie dubać w nosie. A, to już wiem, skąd ci się sypie ten, ten proch. Aha, to z pyska. Ma pysk otwarty. W sensie można wsunąć wędzidło i tak dalej. I przechodzi to na wylot. No po prostu cud miód i malina. Wygrałam życie tym koniom. Tak? Nie no, z tobie się, z twojego nosa się coś sypie. Nie wiem, coś ty zeżarł, mąkę czy co. Ale cud, po prostu cud. No i mamy nowe hobby horsy. Te na pewno będą na sprzedaż. Będą kończone i będą na sprzedaż, a z tym realistykiem to ja sobie chyba go zostawię, bo ja zawsze chciałam kupić od kogoś realistyka i mieć go na własność, a tutaj mam po prostu realistyka, którego bazę kupiłam od kogoś, a resztę dokończę sobie sama. Boże, aż do mojego nosa wpadły to, co ma ten koń w nosie. Mam nadzieję, że to tylko mąka albo kreda. <laughs> No. Ej, będę kichać za chwilę. <laughs> Więc po prostu cud, miód, malina. Jeszcze przyjadą do tego dwie bazy od innej właśnie youtuberki.
No, może ktoś zna Karolinę. Od niej jeszcze przyjadą i jeszcze przyjedzie jeszcze jeden. E, tylko niestety aplikacja anulowała mi e, kupno tego konia, więc będę musiała jeszcze raz go zakupić. No i też przyjedzie, powiedzmy, za podobną cenę, jakiego jego kupiłam. I tamten już będzie tobiano i zwykły wypychaniec. Jezu, ten koń to jest po prostu życie, wygrałam nim. I on ogólnie był na aplikacji Vinted, wisiał chyba paręnaście tygodni i nikt go nie kupił, ja nie rozumiem tego. No, dzień dobry, jesteś mój kochany. O matko, jeszcze tyle rzeczy do tego konia, w sensie, no, popatrzcie, to nie. To było z poprzedniej paczki. Sky, cała włóczka, filc i jeszcze cały duży kawałek materiału do tego konia. Masakra. O! Szok i niedowierzanie po prostu.